Marek Budzisz w Polityce ocenił ostatnie wydarzenia związane z ogłoszoną mobilizacją w Rosji. Ogólnie polecam wszystkie artykuły tego pana, zawsze lubię go czytać. A mianowicie wystąpienie Putina ma przekonać całą opinię społeczną, że walka Rosji jest walka z całym Zachodem i tak naprawdę to Rosja się broni. Putinowi zależy na przeprowadzeniu referendów w samozwańczych republikach jak najszybciej i przyłączenia ich do terytorium Rosji. Jakie będą wyniki tych referendum, to wiadomo już dzisiaj. Ale Putin zapowiedział, że przyłączone obszary będą miały takie same gwarancje bezpieczeństwa jak Rosja. A to oznacza, że kontynuowanie walki przez Kijów może spotkać się z odpowiedzią użycia broni atomowej ze strony Rosji. Putin odwołał się dwukrotnie do użycia tego środka, podkreślając, że to nie jest blef. Dodatkowo wspomniał o możliwości wystąpienia katastrofy nuklearnej w jednej z elektrowni atomowych na Ukrainie. Putin i jego otoczenie na Kremlu uważają, że tym zagraniem zmuszą Zachód do kapitulacji, który się przestraszy, a Ukraina będzie zmuszona do zakończenia wojny i zawarcia pokoju na warunkach rosyjskich. Jest to też pokłosie ostatniego spotkania Putina z premierem Indii czy przywódcą Chin, którym obiecał, że jak najszybciej będzie chciał zakończyć ten konflikt. Co się wydarzy, zobaczymy. Czy Zachód się przestraszy? Mam nadzieję, że nie, bo to by oznaczało, że Rosja wygrała i osiągnęła swoje cele. I zapewne w miarę jedzenia apetyt Rosji wzrośnie i za kilka lat możemy zobaczyć eskalację konfliktu dalej na zachód.